Operacja była zaplanowana z trzytygodniowym wyprzedzeniem. Rutynowy zabieg, usunięcie pęcherzyka żółciowego, nic poważnego. Powiedziałem wszystkim, mamo, tato, Aniu, mój bracie Marku, to jest piętnastego czerwca rano, w południe będę już po wszystkim. Mama powiedziała, dobrze kochanie, daj znać co i jak. Ania powiedziała, wszystko będzie dobrze. To laparoskopia, prawda? Tak, szybki powrót do zdrowia. Dobrze, biorę ten tydzień wolny, wyjazd z dziewczynami nad morze. Zamilkłem. Moja operacja jest w tym tygodniu. Wiem, ale powiedziałeś, że to rutyna. Wszystko będzie dobrze. Nie naciskałem. Tata powiedział, nie potrzebujesz nikogo do rutynowej operacji. Jesteś dorosłym mężczyzną. Mama dodała, będziemy pod telefonem, gdyby coś się działo. Marek napisał es em es a. Powodzenia, brachu. Mam spotkanie o dziewiątej, ale sprawdzę później, co u ciebie. I to było na tyle. Nadszedł piętnastego czerwca, siódma rano. Sam pojechałem do szpitala. Nikt nie zaproponował, że ze mną pojedzie. Zgłosiłem się na recepcji. Pielęgniarka uśmiechnęła się. Czy ktoś czeka na pana w poczekalni dla rodzin? Nie, jestem sam. Skinęła głową, ale coś zmieniło się w jej oczach. Współczucie, może, albo litość. Przebrałem się w koszulę szpitalną, założono mi kroplówkę. Przyszła inna pielęgniarka, żeby omówić zabieg. Standardowa laparoskopowa cholecystektomia. Będzie pan pod narkozą przez około godzinę, potem dwie do trzech godzin na sali pooperacyjnej, zanim wyślemy pana do domu. Brzmi dobrze. A czy ma pan kogoś, kto pana odbierze? Tak, coś wymyślę. Patrzyła na mnie o sekundę za długo, a potem zrobiła notatkę w swojej karcie. O ósmej piętnaście zawieźli mnie na salę przedoperacyjną. Wyjąłem telefon i otworzyłem rodzinną grupę na czacie. Wpisałem, właśnie wchodzę na salę. Kocham was wszystkich. Wysłałem. Trzy galoćki pojawiły się natychmiast. Przeczytane przez wszystkich. Żadnych odpowiedzi. Wpatrywałem się w ekran przez minutę czekając. Nic nie przyszło. Anestezjolog wszedł. Starszy facet. Miła twarz. Gotowy, Piotrze?
Zobacz tutaj finał.